Kurwa, przez te krzaki się tak chujowo chodzi.
O kurwa, Gluhar. Co jest? Pierwszy Gluhar.
Już? Już go zabiłeś?
No ta.
To czekaj, to lecę do ciebie i go lutuję, kurwa.
<laughs> X D. Ty, gracze tu są. O kurwa. Ty, Nate, uciekaj! Essa na kurwa.
Nie, coś jest, coś jest jeszcze.
Dobra, ja idę na tego Gluhara. Idę zobaczyć, co to jest w budynku.
Ej, bo, ej, bo ja może ja, kurwa, nie wiem, na chwilę zniknę, nie?
Coś tu się kręci. Mam Gluhara!
Masz?
Kurwa! Zostaw mnie! <laughs> Minus. Ty, Gluhar! Co on tu robi? Posuń się!
Kurwa, no i znowu! Odwróciłem się na chwilę, czekaj, czekaj, będziesz miał po prawo, w prawo go.
Czekaj, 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 ja muszę coś zobaczyć. O, kurwa, guard. O, umarł. To ja go musiałem tym ostatnim pociskiem zabić. Jest, kurwa. O kurwa. Ja pierdolę, jaki fart.
Jaki fart. No.
Jakieś ciało. O, Gluhar. Kurwa, rasuję go. No ile?
<laughs> Mam takiego loa. Chyba dętka. O, Nate. <laughs> Kurde, staminy nie mam. Ja sobie odnowię. Oho. Co kurwa? To jest kurwa Gluhar? Co on odpierdolił? The fuck? Jak ja mam Gluhara stąd wypikować? Kurwa. Może stąd? O kur... O, jest! Łysy. O, mam go. Nice. O kurde. O kurwa. O, idą. Kurde, a może bliżej podejdę? Chuj, ja tam muszę go zraszować, tego Gluhara, nie? O, drze pizdę. Co kurwa? Guard mi flashbanga zajebał. Co ja mam zrobić? Kurwa, położę się. The fuck? No i chuj, drugi przyszedł. Co ja mam niby zrobić? Ja pierdolę. Co to kurwa było? Ale ten pierwszy wyglądał trochę jak Gluhar. O! Kurwa, zabiłem Gluhara i dostałem flashbanga na pizdę. <laughs> Co? Kur... Co? Czemu się... Prawie padłem, kurwa, przez ten teleport. Co on odpierdolił? O kurwa. Nie, no ja pierdolę. Ale ten pierwszy to był Gluhar, nie? To musiał być Gluhar, miał krótki rękawek. Tak, dobra, git. Przynajmniej tyle. Dobra, to chyba umrę, ale muszę spróbować. Gluhar. O kurwa! Jest! Ja pierdolę. A jest achievement, że on mnie nie zajebał? Holy moly. Dobra, wyjebane w tej guardy i tak kurwa do wyjścia. Udało się.